Wojtek Makowski, zapraszam na rozmowę. Dzisiaj moim gościem jest Łukasz Iwańcio, pracownik Departamentu do Spraw Dostępności w PFRON. Łukasz, mówimy cały czas o ustawie o dostępności, a dziś porozmawiamy o podmiotach publicznych, czyli podmiotach, które są zobowiązane do stworzenia pewnych rozwiązań. Wyjaśnij proszę naszym widzom, czym tak naprawdę są te podmioty publiczne.
Ustawa o zapewnianiu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami, o której rozmawiamy, definiuje szeroki katalog podmiotów publicznych. Jest, jest ich ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy. To są w szczególności te podmioty, które są finansowane bezpośrednio z budżetu państwa albo z budżetu samorządów. To są wszystkie te jednostki, które, w których załatwiamy nasze urzędowe sprawy przede wszystkim. Chodzi tutaj o urzędy gminy, o, o urzędy miasta, ale też na przykład chodzi o urzędy wojewódzkie, w których chociażby załatwiamy nasze paszporty. Wnioskujemy o, o wydanie dowodu osobistego, na przykład w urzędzie gminy. To są te miejsca, w których załatwiamy nasze codzienne sprawy. Ale nie tylko. To są też miejsca, do których chodzą nasze dzieci, czyli szkoły, uczelnie publiczne, ponieważ mówimy o, o tych miejscach, które są publiczne, które, które są finansowane właśnie ze środków budżetu państwa, czyli z naszych podatków. Ważne, żeby też mieć na uwadze, że nie ograniczamy się do budynku samego urzędu. Podmiotem publicznym, jeżeli jest nim gmina albo, albo samorząd powiatowy, to oznacza, że wszystkie jego budynki i, i wszystkie jednostki z nim związane, czyli na przykład przychodnia taka publiczna, czyli na przykład biblioteka albo ośrodek kultury, również muszą być dostępne. Co ważne, ustawa nie ogranicza się tylko i wyłącznie do, do tych podmiotów, które są finansowane w większości ze środków budżetu państwa, ponieważ podmiotem publicznym może być też na przykład taka spółka, która świadczy usługi powszechne, chociażby poczta.
sześćdziesiąt pięć tysięcy to faktycznie bardzo duża liczba, ale czy znajdują się na przykład wśród nich szpitale, restauracje bądź banki?
Jak najbardziej mogą się znajdować w tym katalogu szpitale, restauracje, jeżeli są prowadzone przez właśnie podmioty publiczne, to znaczy przez takie jednostki, których finansowanie jest zapewnione w ponad pięćdziesięciu procentach z budżetu państwa Czyli po prostu w większości finansujemy je my z naszych podatków. Albo też na przykład takie podmioty są zarządzane przez właśnie podmioty publiczne. Wówczas jak najbardziej taka restauracja czy taki szpital, chociażby takie, takie szpitale publiczne, które, na których opiera się nasza służba zdrowia, to właśnie od nich możemy oczekiwać dostępności. Jeżeli chodzi o banki i o restauracje, które nie są zarządzane przez instytucje państwowe, mówimy wtedy o podmiotach prywatnych. Podmioty prywatne y, powinny dążyć do zapewniania dostępności. Ustawa bezpośrednio nie zobowiązuje ich do zapewniania dostępności, jednak wskazuje, że to powinien być element ich działalności, aby w jak najszerszym zakresie również zapewniały dostępność osobom ze szczególnymi potrzebami.
W ramach dobrych, tak zwanych dobrych praktyk.
Dokładnie.
Łukasz, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.
Program powstał we współpracy z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.